Cześć! Dobrze Ciebie widzieć na tym kanale. Dzisiaj opowiem o autohipnozie, o technikach, jakie wykorzystujemy w tym procesie, ale także o korzyściach, jakie dzięki temu możesz zyskać oraz opowiemy sobie trochę też o tym, w jaki sposób samodzielnie możesz sprawdzić możliwości swojego umysłu. Zacznijmy zatem od krótkiego przypomnienia o tym, czym właściwie jest hipnoza. Więcej informacji znajdziesz tutaj, w tym filmie, gdzie opowiadam właśnie o samej hipnozie. I dla usystematyzowania przypomnę Tobie jeszcze o tym, że jest to stan zmienionej świadomości. Twój umysł na co dzień funkcjonuje w szybkich częstotliwościach, częstotliwościach beta, natomiast hipnozą nazywamy ten stan, kiedy zmniejszamy częstotliwość impulsów elektrycznych Twojego mózgu. Wychodzimy z tych szybkich częstotliwości beta i korzystamy z częstotliwości wolniejszych alfa, teta bądź delta. W trakcie hipnozy zawieszona zostaje funkcja krytyczna Twojego umysłu, co sprawia, że stajemy się nieco bardziej kreatywni i podatni na sugestie, a to za pomocą właśnie kontaktowania się z tą podświadomą częścią Twojego umysłu. No dobrze, ale można powiedzieć teraz, czym właściwie różni się autohipnoza od hipnozy? No właśnie przede wszystkim tym, że hipnoza czy hipnoterapia jest to proces prowadzony przez terapeutę i to on prowadzi Ciebie swoimi sugestiami po pierwsze do osiągnięcia tego stanu zmienionej świadomości, czyli zmniejszenia częstotliwości pracy Twojego mózgu, a po drugie do wykonania tej pracy terapeutycznej i osiągnięcia zamierzonego przez Ciebie celu, czyli skontaktowania się z Twoimi programami, które są zapisane w podświadomości, ale także uzyskania wglądu w Twoje przekonania, które czasem być może wymagają drobnych zmian albo wprowadzenia jakiejś korekty. W trakcie autohipnozy ten stan osiągasz samodzielnie, czyli prowadzisz samemu siebie podobnymi sugestiami, jak prowadzi ciebie terapeuta, tylko możesz to zrobić w swoim domowym zaciszu. I pewnie zastanawiasz się teraz, w jakim celu mogę wykorzystywać autohipnozę. Po pierwsze, korzystamy z niej wtedy, kiedy chcemy poradzić sobie, najogólniej rzecz ujmując, ze stresem, kiedy chcemy zrelaksować się i pozwolić sobie odpuścić trochę to wszystko, co gromadzi się w ciągu dnia i dotyczy naszych negatywnych emocji. Po drugie, stosujemy autohipnozę wtedy, kiedy chcemy dokonać pewnych zmian w swoim życiu, bo pewnie niejednokrotnie miałeś takie sytuacje, gdzie z pozoru twój umysł świadomy wie o tym, że pewne zachowania tobie nie służą, należałoby je zmienić, ale cały czas wchodzę w ten sam schemat, cały czas nic się nie zmienia, pomimo że umysł świadomy doskonale wie, że to dane zachowanie mi nie służy. Dlaczego następuje zmiana? Właśnie dlatego, że na tym podświadomym poziomie twojego umysłu To nowe zachowanie jeszcze po pierwsze nie zostało zakotwiczone, nie powstał odpowiedni splot neuronalny, który mógłby tobie umożliwić powielanie tego nowego zachowania, a po drugie twoja podświadomość prawdopodobnie nie jest przekonana o tym, że to nowe zachowanie, ten nowy wzorzec będzie dla ciebie równie bezpieczny jak ten stary. Możesz w bardzo prosty sposób sprawdzić możliwości swojego umysłu. Zrób sobie prosty eksperyment. Zamknij teraz na chwilę swoje oczy i podążając za moimi sugestiami, wyobraź sobie, jak w piękny słoneczny dzień na polanie staje obok ciebie różowy słoń. Przypatrz mu się uważnie, zauważ, jaki ma wyraz twarzy, czy jest zadowolony, czy być może zaniepokojony. Zauważ, jaki jest duży, kiedy stoi obok ciebie. I kiedy otworzysz teraz swoje oczy, możesz odpowiedzieć sobie na to pytanie, czy udało się tobie zobaczyć różowego słonia. Bo przecież wiesz o tym, że różowe słonie po prostu nie istnieją. Twój umysł świadomy doskonale o tym wie. Jeżeli udało się tobie wygenerować ten obraz w twoim umyśle, to znaczy, że twój umysł jest gotowy do tego, żeby tworzyć pewne nowe wyobrażenia. Te nowe wyobrażenia nazywamy wizualizacjami. I wizualizacja właśnie jest jednym z takich elementów, który jest tym pierwszym etapem, którego uczymy się w trakcie autohipnozy. Jeżeli chcesz osiągnąć wpływ na swoje przekonania, na twoje życie i na twoje codzienne funkcjonowanie za pomocą autohipnozy, będziemy musieli popracować nad twoją wizualizacją. I teraz są dwie drogi. Po pierwsze, twoje wizualizacje być może wymagają doszlifowania. Być może twój umysł jest tak bardzo osadzony w tym świecie racjonalnym, uporządkowanym, systematycznym, że właściwie ogranicza się tylko do realizacji codziennych zadań, do odhaczania tej checklisty. A być może twój umysł z drugiej strony cały czas jest uwięziony w tych twoich różnych myślach i tworzy, podpowiada tobie obrazy, które są fikcyjne, nie mają miejsca, a twoje ciało już na to reaguje i pojawiają się emocje w odpowiedzi na ten właśnie wyobrażony obraz. Umiejętność opanowania technik wizualizacyjnych jest bardzo przydatna w kontekście autohipnozy, ale przede wszystkim w kontekście wprowadzania zmian w swoim codziennym funkcjonowaniu, bo właśnie za pomocą także tych technik wizualizacji możesz opanować funkcjonowanie twojego ciała i wygenerować pewne doświadczenia, które będą dla ciebie nowym, korzystnym wzorcem. Począwszy od tak prostych rzeczy jak uspokajanie siebie w sytuacjach stresowych, poprzez bardziej zaawansowane procesy, które będą miały realne przełożenie na to, w jaki sposób funkcjonujesz w ciągu dnia.
Ale żeby nie było tak prosto, zanim dojdziemy do wizualizacji, pierwszą podstawową absolutnie rzeczą, którą będziemy potrzebowali osiągnąć, jest relaksacja. To jest ten element, który wykorzystujemy także w medytacji. Zresztą autohipnoza, umówmy się, jest bardzo blisko takiej własnej medytacji. Niektórzy nawet utożsamiają te dwa terminy, używając ich zamiennie. Natomiast medytacja jest bardzo szeroką dziedziną i możemy ją praktykować na wiele różnych sposobów. Znajdziecie też tutaj na kanale kilka różnych medytacji prowadzonych przeze mnie. Zapraszam Was, jeśli macie ochotę być poprowadzonym w takiej właśnie medytacji. Natomiast autohipnoza jest sposobem na poprzez relaksację ciała doprowadzenie siebie do takiego stanu, w którym te techniki wizualizacyjne przyniosą mi określony efekt. Żeby osiągnąć bardzo przyjemny i spokojny poziom relaksacji Twojego organizmu, który umożliwi Tobie zwolnienie częstotliwości fal mózgowych, potrzebujesz przede wszystkim pozbyć się swoich oczekiwań. Bo umówmy się, każdy z nas, wykonując jakąś czynność, jest przyzwyczajony do tego, że stawia sobie pewne oczekiwania. Jeżeli idę gotować obiad, to moim oczekiwaniem jest to, że przygotuję coś, co będzie naprawdę zdrowe, pożywne albo po prostu smaczne. Jeżeli idę do medytacji, do autohipnozy, to wtedy moim oczekiwaniem, które automatycznie się pojawia w Twoim umyśle, jest to, że uda mi się wykonać to zadanie. I to jest pierwsza rzecz, która nam będzie w tym bardzo intensywnie przeszkadzała. Dlatego na tym szkoleniu, na które już Was dzisiaj zapraszam, które będzie w kwietniu, na trzydniowym warsztacie poświęconym właśnie pracy z podświadomością, będziemy uczyć się w praktyce. Po pierwsze, osiągać samemu, samodzielnie sposób relaksacji organizmu, który pozwoli Tobie skontaktować się z tą Twoją podświadomą częścią umysłu. Po drugie, będziemy uczyć się technik wizualizacyjnych, które poprowadzą Ciebie w tym procesie, tak żebyś mógł samemu zaimplikować w swoim życiu te zmiany, bądź przynajmniej uzyskać szerszy wgląd w pewne problemy, które Ciebie dotykają, albo po prostu uzyskać odpowiedzi na pewne pytania, które Ciebie nurtują. Po trzecie, będziemy się uczyć bardzo praktycznie już takich błyskawicznych technik, które pomogą Tobie osiągnąć stan alfa, ten stan Twojego umysłu, który pomaga Tobie kontaktować się z tą Twoją wewnętrzną mądrością. Dlaczego będziemy praktykować to aż 3 dni w trakcie tego spotkania warsztatowego stacjonarnie? Dlatego, że Twój umysł uczy się wtedy, kiedy doświadcza. I wiesz pewnie o tym, że możesz przeczytać milion książek na dany temat, jak rozwiązać Twój problem, ale w Twoim życiu może się jeszcze nic nie zmienić, bo brakuje tego jednego elementu, tego ogniwa, którym jest Twoje własne doświadczenie.
Zapraszam Ciebie więc na ten trzydniowy warsztat, który będzie już w kwietniu, po to, abyśmy wspólnie mogli wypracować Twoje nowe doświadczenie w ciele, nauczyć Ciebie nie tylko sposobu relaksacji, ale także prowadzenia siebie wizualizacjami, po to, abyś mogła, mógł skutecznie stosować techniki autohipnozy w swoim domowym zaciszu. Zapraszam Ciebie też do subskrybowania tego kanału. Znajdziesz tutaj nie tylko prowadzone medytacje, ale także różne informacje i porady na temat pracy z ciałem, a także o tym, jak funkcjonuje Twój umysł. Do zobaczenia, cześć!